Cześć, siemanko wariaty, witajcie z tej strony Kapi, no i co? Lecimy sobie dzisiaj z kolejnym odcinkiem ze Scanii Truck Driving Simulator. Wybieramy oczywiście mój profil. Niebezpieczne przejazdy, <laughs> ciąg dalszy. Eee, boczna uliczka. Weźmy to. No i co? Widzę, że wam się podoba ta seria. Hmm, po wyświetleniach fajnie, fajnie się to wszystko przyjęło. Dobra, kilka dni przerwy było od tej serii, teraz zbytnio też nie wiem, co ja tu mam robić. Może zobaczymy, czy wyszedłem z wprawy. Bo tutaj już naprawdę kończy się powoli. Kończą się te misje na tym etapie. I no tu też już, już jest coraz ciężej. Hmm. Czekajcie. Ja muszę jechać w lewo. Ło. Ledwo. Ledwo. No co, także zapraszam do subskrybowania kanału, jak i łapkowania odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie oczywiście w komentarzach. Nie wiem, gdzie tu mam jechać. Zaryzykuję, pojadę w lewo. No, nie przejadę. Tutaj na garaż też raczej nie. I moi drodzy, zbliżam się do formata komputera, żeby go troszkę oczyścić. A to też chcę teraz przycisnąć bardziej z tą serią. Także możliwe, że będzie codziennie. Musiałbym ją trochę przycisnąć, żeby ją skończyć. Żeby później na spokojnie formata zrobić. Że możliwe, że jeden dzień przerwy będzie też na kanale w weekend. Prawdopodobnie to w weekend zrobię. No i dobra, udało się. Udało się. No, za dużo tego jeszcze nie zostało. Że pierwsze zadanie dwa pięćdziesiąt. W miarę, w miarę. Pewnie ostatniego to w ogóle nie zrobię.
Zadania. Albo jak jeżeli już zrobię, to w trzydzieści minut też czuję. A jest przyczepa, już widzę, czy tam naczepa. Dobra, tu zasuwam, żeby przy... to jakoś poszło i teraz tak. Zawracamy. No, przyczepa. O Jezu, nie ta kamera. No okej, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Chociaż już jest późna godzina i możecie mój głos mieć taki, taki sobie, że, że cicho mówię, a to najwyżej sobie podgłośni, podgłośnijcie. I tyle. Dobra, jak najszybciej tu spróbuję, jazda, jazda. I to już? Aha, to, wyzwa-, to wyzwanie było tak daleko, jest takie łatwe. Jest strasznie łatwe, lol. Ładowanie jachtu. No, to może być ciekawe. O, <laughs> a ja mam jacht oczywiście, super. No nieźle. No ta, to przecież hamulcy nie mam, zapomniałem. Dobra, powoli. Dobra, przycisnąłem się. Aha, jakieś tutaj rzekę mamy ogromną. No to też wyzwanie dosyć proste. Ale spoko. Ile my tu mamy? O, pięć minut nagrania. Przymusowa jazda. Nieźle. Przekroć linię mety. Mhm. To ja muszę gdzieś tam na sam dół zjechać. Że to zadanie pewnie trochę potrwa. Chociaż mam samego konia, to może będzie łatwiej, bo tu z naczepą to bym się na pewno bawił. Dobre piętnaście minut.
Sorry, że tak mało mówię na tej serii, ale no po prostu, po prostu wolę się tutaj skupić, a to co mam do powiedzenia to wam po prostu mówię, bo to tak w sumie nie jest jakaś gra, żeby rozgadać się. No, także przejdę ją sobie, będę miał akurat serię na kanale, także spoko. I odinstaluję, od, odinstaluję tą gierę. Niestety też sobie sporo robię osiągnięć, jak i w A T S-ie, tak i w E T S-ie. Że może jakieś streamy wam porobię z tego. No, także bez uszkodzeń raczej uda mi się to wyzwanie zrobić. Oj. Okej, zrobione. osiem minut, także lecimy dzisiaj jak burza. Plac budowy. Niech będzie, tam sobie opuściłem to jedno wyzwanie, pamiętam spokojnie. No. Już coś mi się daje, że trochę to już zejdzie z tym. Także prawdopodobnie jeszcze jeden odcinek wyjdzie z tych niebezpiecznych przejazdów, tak i tak dalej. O, to już będzie ciekawie. A, hamulce. Uderzyłem w to, ale mi nie zaliczyło. Też tu łuku nie zrobiłem zbytnio, więc mogę mieć ciężko. A, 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 a. Tył. O właśnie.
No, może teraz przejdzie. Jezu, jak to jest ciasno. A, te pachołki tam haczy, Jezu. O, a i teraz kusując z punktami, ale bo mówiłem też na odcinku, że ja o punkty tu nie walczę, ani o czas, tylko po prostu, żeby przejść sobie tą gierkę, zobaczyć, jaki ona ma potencjał. No i co? Hmm. Reparacja elektrowni. Dobra, może się wrócę do tego. Jeszcze nam zostały z tym trzy zadania. O, o Jezu, jeszcze tyle muszę to zrobić. Szlak by to trafił. No, teraz będzie ciekawie. No to, to pewnie mi zejdzie przez cały odcinek, znaczy przez cały odcinek. Pewnie jeszcze przez te trzy minuty, akurat do czternastu minut, jaki to już jest zwyczaj tej serii. A nietypowo czternaście minut. Ale czemu by nie? Nie chciałem uderzyć, ale nie wyszło. Nie cofaj mi. Ja się nakręcę na tej serii tą kierownicą. Jezu, jak nigdy.
Ojej. No chyba nie. No chyba nie. Nie mam mowy, mowy. Chociaż nie, no dobra, jak najadę na to, to jest... Większe szanse są, że to ogarnę. Tu się nie zmieszczę. A może i zmieszczę. Jeszcze to, no przecież to nie ma możliwości, żeby mnie tu przejechał bez uszkodzeń. Teraz tu, no to, to, to już sobie cofnę. Przecież no ale nie, bo jeszcze mi może nie zaliczyć. Dobra, mordy, udało się, no. A zostały nam jeszcze dwa wyzwania. Eee, oprócz tego ee, prawo jazdy mam zrobione, zawody kierowców. Hmm. Na razie tego nie chcę robić. Jazda swobodna, no. To sobie już zrobiłem jedno e, poza odcinkiem, także to też prawdopodobnie sobie zrobię poza odcinkiem. Też szybkości reakcji, to na pewno będziemy walczyć z tym. E, to nieważne, to też nie. No i później może zawody kierowcy, zobaczymy. Także w tym odcinku to byłoby na, na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i na razie trzymajcie się, cześć.